No cześć, to znowu ja. Po czwartym dniu Rock for People. Wciąż uważam, że jest to krzyżówka naszego Openera z naszym Woodstockiem, czy dzisiaj Pol'and'rockiem. Zobaczcie. Tak to wygląda z lotu ptaka, czyli z diabelskiego młynu. No, z tego koła dużego. Festiwal ma 30 lat. Odbywa się nieprzerwanie od 1995 roku. A mówię wam to po to, żeby pokazać, jaką drogę przeszedł ten festiwal i w jaki sposób się szalenie rozwinął. W tym 95 roku, 19 sierpnia, zagrało 8 jakichś lokalnych kapel i na festiwalu było około 1100 osób. 5 lat później, w 99 roku, pojawiła się chyba pierwsza zachodnia gwiazda, czyli Guano Apes, a na festiwalu było już 5000 ludzi. Magiczną barierę 10 tysięcy widzów, czyli dokładnie 12 tysięcy ludzi, pojawiło się w 2002 roku. Grała wtedy Chumbawamba, Biohazard, Agnostic Front i Dead Kennedys. To takie największe wtedy były gwiazdy. 30 tysięcy ludzi pojawiło się 10 lat później, w 2012 roku. Ten festiwal się w takim tempie rozrastał. Zdaje się, że w 2015 roku odbyły się dwie edycje po raz pierwszy. Pierwsza była w Hradec Králové, tu gdzie dzisiaj jestem. Wtedy gwiazdą było, przynajmniej dla mnie, Faith No More. A miesiąc później, to było w czerwcu, a w lipcu miesiąc później w Pilźnie Motorhead zagrało. Nie wiem, czy to nie jest ten sam rok, czy 10 lat temu, kiedy Motorhead na przykład grało na naszych Ursynaliach sławetnych. A kilka lat temu, chyba w 2023 roku, pojawiła się Solar Stage, czy w ogóle zasilanie scen energią słoneczną i energią wodorową. To taka dobra praktyka, dobre początki. Myślę, że warto w tę stronę iść. A dzisiaj jeszcze chciałem Wam powiedzieć o scenach, bo to są te największe zabawki, które chłopcy, którzy nie bawią się kolejką elektryczną i dziewczęta, które już dawno wyrosły ze skakania w gumę albo z Pokemonów, czy czym się tam dzisiaj dziewczynki zajmują, to zdaje się, że no, jeśli ktoś nie dorósł i ma w sobie ciągle to małe dziecko, to te duże zabawki, czyli sceny, mogą być dla nich interesujące. Rock for People ma w zasadzie dwie główne sceny, one są niemalże równorzędne. W tym roku tą najgłówniejszą sceną, o tą, jest KB Stage.
To jest scena sponsorowana przez jakiś tutaj bank, chyba duży. A drugą, w zasadzie podobną, o podobnych rozmiarach jest Tesco Stage. One się różnią tym, że Tesco Stage nie ma takiego wybiegu w publiczność, a i ma tam lekko inną konstrukcję dachu, ale generalnie to są te same sceny. One mają powierzchnię 1100 metrów kwadratowych, 43 metry szerokości. Na zbudowanie, na postawienie tej sceny, ona jest oczywiście, to jest cały system zaprojektowany, tego się nie stawia tak za każdym razem inaczej. Potrzeba 3 dni i chyba 2 dni na rozmontowanie. Scena ma ładowność 8000 kg. To tak dla, żeby sobie skalę tego wyobrazić. W sieci też można znaleźć dane techniczne, ile tam jest różnych ringów, wyciągów, łańcuchów, systemów do podnoszenia, montażu i tak dalej. To jest od cholery. Z takich najważniejszych rzeczy, taka scena dysponuje LEDowymi ekranami o łącznej powierzchni 1050 metrów kwadratowych. Samych źródeł światła jest na niej 2250. 2250 punktów świetlnych. Potężne, nie? No i to właśnie na tych scenach występowali headlinerzy. To tutaj wczoraj gigantyczny koncert i fenomenalny koncert zagrało Linkin Park. Nawet jeśli się nie jest fanem tego zespołu, to zwalało z nóg, co się działo, jak to brzmiało pięknie. To tutaj widziałem największy, o właśnie na tej scenie, widziałem największy w swoim życiu mosh, pogo. Takich potem z lotu ptaka, jak były ujęcia, to można było się przekonać, że takich moshpitów było z 5. Ten największy był, stojąc przed sceną, tak trochę po lewej stronie, był gigantyczny. Byłem kilka metrów od niego i kurde, nie widziałem czegoś takiego w życiu. Sex Pistols to chyba dla mnie jeden z ważniejszych koncertów tutaj. O koncertach może jeszcze uda mi się powiedzieć trochę więcej w takim zbiorczym podsumowaniu. Tymczasem tyle o scenach. Tu widać, jak ten teren festiwalowy jest nieregularny, ale łatwo między tymi scenami śmigać. Zobaczcie namioty. To są takie namioty, które możecie kojarzyć z Audio River. To są takie namioty, które możecie kojarzyć z Openera. One są pięknie w środku ozdobione.
Scena Art, Europe 2, czyli taka trzecia scena zaraz po tych dwóch głównych. Zresztą w sumie to można powiedzieć, że są dwie główne sceny, dwie nieco mniejsze, te pod namiotami, no i cała reszta tych mniejszych scen, też bardzo aktywnych. I przyznam się, że wszystkie świetnie nagłośnione. Jedyny problem, jaki miałem z nagłośnieniem, to wczoraj na koncercie Fontaines DC, kiedy przeszkadzała taka, nie wiem, strefa, kamela, czy tam jakiś DJ napieprzał i między utworami te umca, umca było po prostu strasznie słychać. To bardzo przeszkadzało, bardzo rozpraszało. Pewnie bliżej sceny nie było tego słychać. Ja siedziałem na tym takim wale, żeby widzieć sobie trochę z góry i trochę, żeby nóżki odpoczęły. No i to umca, umca było straszne. To jest jedyny fuck up. Te sceny nie powinny się zagłuszać. Zwłaszcza strefa jakiegoś tam papierosa nie powinna przeszkadzać słuchaczom pod dużą sceną, pod tą Tesco sceną. No, to taka mała uwaga. Poza tym brylant. Wszystko ideolo, ideolo. Świetnie to brzmi, świetnie to widać z każdego punktu festiwalu, co się dzieje na scenie. Te LEDowe ekrany, te linie opóźniające i tak dalej. Wszystko naprawdę zapewnia bardzo duży komfort. Poza takim drobiazgiem, że gdzieś tam jakiś frajer się rozkręcił w strefie sponsorskiej i przesadzał z intensywnością dźwięku z niej. No to tyle. No a dzisiaj na tej dużej scenie Gansi, Guns N' Roses. Zapowiadany jest 3,5 godziny koncert, to zresztą norma u nich. I to są 30. urodziny Rock for People i to jest taki piąty dodatkowy birthday day, tak to nazywają, że jest to dzień birthday day. No tak podwójnie. No. Uff. No i 30 stopni jest dzisiaj. Także nawadniajcie się. Cześć.